Cześć, witajcie. W tym odcinku porozmawiamy nieco na temat telefonu Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa w wersji z pięć G. A w nagraniu omówimy między innymi dane techniczne telefonu, porozmawiamy nieco o aparatach, procesorze, wymiarach, jak i również cenie tego urządzenia. Nie zabraknie również wielu ciekawych informacji, o których zwyczajnie trzeba wiedzieć przed zakupem tego telefonu, dlatego koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, aby dowiedzieć się więcej na temat Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa. Zanim jednak zaczniemy, to pamiętaj, żeby zostawić polubienie pod tym filmem, a także aby zasubskrybować ten kanał. W opisie tego filmu znajdziesz również link do omawianego produktu, dlatego jeżeli chciałbyś doczytać więcej ciekawych informacji na temat tego smartfona, no to jak najbardziej warto tam zajrzeć i przejrzeć sobie, jak to wszystko wygląda. Zacznijmy zatem od kwestii, która zainteresuje zapewne każdą osobę, która planuje zakup tego telefonu, a mianowicie od ceny tego urządzenia. Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa w tym momencie, czyli na moment nagrywania tego filmu, dostaniecie za około tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Natomiast właśnie tak jak wspomniałem przed chwilą, jest to cena na ten moment, a zatem w momencie, kiedy oglądasz ten film, no to oczywiście ta cena może się różnić, bo jak wiemy, generalnie cena wraz z upływem czasu może ulegać zmianie. No dobrze, no to skoro znamy już cenę, no to przejdźmy sobie do danych technicznych telefonu. Tak jak zresztą wspomniałem na początku tego filmu, transmisja danych w telefonie odbywa się za pośrednictwem technologii pięć G. Natomiast jeżeli chodzi o inne typy komunikacji, no to w telefonie znajdziemy między innymi takie technologie jak Bluetooth, N F C czy Wi-Fi. No i oczywiście możemy wykorzystywać odpowiednie złącze U S B typu C. Jak widzicie, tutaj dostajemy dość sporo możliwości, jeżeli chodzi właśnie o komunikację z innymi urządzeniami i pod tym względem na podstawie specyfikacji technicznej rzeczywiście wygląda to bardzo interesująco. Jeżeli chodzi natomiast o inne kwestie, no to w przypadku Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa wyświetlacz ma sześć przecinek siedem cala, a sam telefon wyposażony jest w pamięć wynoszącą sto dwadzieścia osiem gigabajtów. W urządzeniu znajdziemy także system operacyjny Android jedenaście, a także bardzo ciekawy procesor, a mianowicie Qualcomm Snapdragon siedemset siedemdziesiąt osiem G. Jest oczywiście ośmiordzeniowy procesor z częstotliwością taktowania wynoszącą dwa tysiące czterysta megaherców. Co do samej pamięci RAM, no to w omawianym przypadku wynosi ona sześć gigabajtów, a w aparacie znajdziemy łącznie cztery aparaty. Trzy aparaty z tyłu, jeden aparat z przodu, tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa. Jeżeli chodzi o aparaty tylne, no to znajdziemy tam aparat główny, który ma sześćdziesiąt cztery megapiksele, a oprócz tego będzie także aparat makro z pięcioma megapikselami, jak i również aparat ultra szerokokątny, który ma dwanaście megapikselów. Z danych technicznych warto wspomnieć również o tym, że pojemność baterii wynosi pięć tysięcy miliamperogodzin, Co generalnie jest dość dobrym wynikiem, jeżeli chodzi o smartfony. Przeważnie w przypadku właśnie tych nowszych telefonów pojemność baterii powinna właśnie gdzieś oscylować w granicach około pięciu tysięcy miliamperogodzin. To, o czym warto wspomnieć, a o czym nie wspomniałem, to oczywiście kwestia rozdzielczości nagrywanych filmów. W tym przypadku urządzenie daje możliwość nagrywania filmów w rozdzielczości cztery K. Z dodatkowych opcji, które mogą Ci się przydać, no to tutaj warto wymienić przede wszystkim Dual SIM, czyli nic innego jak możliwość korzystania z dwóch kart SIM na jednym telefonie. No i myślę, że warto też wspomnieć o funkcjonalności szybkiego ładowania, która myślę, że może się przydać każdemu użytkownikowi, który chce sprawnie naładować swój telefon. Jeżeli chodzi natomiast o takie pozostałe kwestie, myślę, że dość mniej istotne, to jeżeli chodzi na przykład o dostępne kolory, no to Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa znajdziemy w wersji na przykład w kolorze białym, czarnym czy niebieskim. Mimo wszystko dobrze też wiedzieć co nieco o wymiarach telefonu. W omawianym przypadku wysokość telefonu ma sto sześćdziesiąt dwa przecinek dwa milimetra, szerokość siedemdziesiąt sześć przecinek cztery milimetra, no i grubość siedem przecinek cztery milimetra. Waga telefonu wynosi zaledwie sto siedemdziesiąt pięć gramów, więc jak widzicie, wszystko to wygląda bardzo interesująco pod względem specyfikacji technicznej, jak i również ceny. Czy warto zatem kupić telefon Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa? Myślę, że tutaj wiele zależy od kwestii tego, czego tak naprawdę szukasz w telefonie. Moim zdaniem pod względem danych technicznych jest to bardzo ciekawa propozycja, nad którą na pewno warto na dłużej się pochylić. Natomiast oczywiście ostateczny wybór co do zakupu tego telefonu zależy wyłącznie od Ciebie. Tak sprawa się ma, jeżeli chodzi o Samsung Galaxy M pięćdziesiąt dwa. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie na temat tego telefonu, a ja tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.